Na urlop zawsze jeżdżę ze swoim światłem. I tobie polecam to samo. Zgłupiałem, pomyślisz, ale daj wytłumaczyć. Kwatery, które wybieram, na zdjęciach wyglądają pięknie. Ale te zdjęcia robione są zawsze w ładny, słoneczny dzień, kiedy wszystko wygląda wspaniale. Ale wieczorem ten obraz się zmienia i okazuje się, że oświetlenie we wnętrzu jest straszne. Jakaś lampa przeraźliwie migocze i drażni, nawet jeśli nie widać tego gołym okiem. Jest zbyt jasno, za to nad stołem brakuje światła. W kuchni świeci świetlówka o trupiej niebieskiej barwie, która nie nadaje się nawet do prosektorium, bo obudziłaby umarłego. Dlatego na urlop zawsze zabieram ze sobą swoje oświetlenie. Pierwszy na liście jest świecący grzybek. Lampka stołowa na baterię, która oświetli blat stołu i zrobi wieczorny klimat. Biorę też m.in. kinkiet do czytania z dorobionym kablem. Mogę nim rzucić światło na ścianę albo na obraz. Te kilka rzeczy łatwo zmieszczę do bagażu podręcznego. Najwyżej nie wezmę kilku koszulek. I gdy zastaję na miejscu beznadziejne światło, wszystko lub większość wyłączam i wyciągam z walizki swoje. Grzybek ładnie oświetli stół, kinkiet na kablu oświetli obraz w tle. I to są warunki do wieczornego relaksu przy winku. Tak można wypoczywać. Bo z oświetleniem jest jak z życiem. Jeśli o nie nie zadbasz, to będzie byle jakie.